Witejcie, moi roztōmili. Ôstatnio ô niczym innym sie niy słyszy, ino ô wojnie i ô wyborach w Stanach Zjednoczōnych. Fto wygrŏ w Stanach Zjednoczōnych, to dlŏ nŏs niy mŏ wielkigo znaczyniŏ. Dlŏ świata może ja, całego weltu coś tam mŏ, bo jak gŏdajōm, Trump żŏdnyj wojny nowyj niy rozpoczōn, a kōńczōł te, co sie działy, wiync może jak jego wybierōm, to skōńczy sie ta wojna na wschodzie, choć niy do kōńca w to wierzã, bo za fest już sie to tam rozhuśtało. A wojna na wschodzie, to musimy sie przed tym brōnić i niy dać z siebie zrobić kanonynfutru. I to je piyrszy taki głos do moich kamratōw, szczególnie młodych. Rōbcie wszysko, coby z wŏs kanonynfutru niy zrobili. We Wielkij Wojnie dużo Ślōnzŏkōw padło, w drugij wojnie jeszcze wiyncyj. I na skutek tych wojen to Ślōnskowi ino samŏ krziwda by prziszła. Choć może, jak to gŏdajōm, ta trzeciŏ doprowadzi do wyzwolyniŏ. Ino może doprowadzić do wyzwolyniŏ planety z ludzkości. Bez to, jak to Okudżawa padoł, piyrszŏ wojna palią sześć, to już tyle lat. Druga wojna jeszcze dziś rany leczy świat. A ta trzecia, co przyjdzie zabrać nasze dni, tej trzeciej winien będziesz ty. No to do juzaś, niych wōm sie darzi tak jak mie, abo jeszcze lepij. Z Pōnbōczkiym.